Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Boarded, sir!
Ready your weapons. Die!
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Darkwolf i zaczynamy nową serię, co się nazywa Vendetta, Curse of Raven's Cry. Eee, co mogę powiedzieć ciekawego na temat tej gry?
Do you have anything to spare, sir, please?
Fajna gierka morska, jak zawsze, na naszym kanale.
A few reales. A, a crust of bread. Any reales, sir, please.
Niestety pełna bugów, wam powiem to od razu, zanim zaczniemy. Jest bardzo ciekawa, można znaleźć bardzo ciekawe, że ten... Oczywiście sterowanie jest chujowe, powiem wam to od razu. Ustawię wszystko po angielsku na Full H D, ale dobra, dosyć tego pierdolenia, zaczynamy grę. Oczywiście ustawiamy na normal i jedziemy z koksem.
Captain! Chris, we've got them.
Hmm. Get the men to their posts.
Aye, aye, Captain.
Okej, no tak jak mówiłem, oprócz autosaving, historia na temat Chrisa, jak widzicie, fajna postać, że sobie fajnie chodzić, to z powrotem, biegania. Nie będę wam spoilerował gry, ale jak widzicie, nawet po audio, głośno jak cholera. Mamy tutaj fajnego Ravena. No ale nie będziemy tutaj za bardzo długo czekać, tylko po prostu idziemy do gry.
Give her all you got.
Okej, jak widzicie strukturą to gra oczywiście mamy...
Full sail now.
Mamy podobnie jak w Assassin's Creed'em.
Unfurl them.
Mamy, jak widzicie, opcję, mamy piękny galeon, co musimy tam doścignąć. Mamy opcję widoczności po bokach.
Crafty bastards. They're hauling away.
Rum aplenty for you brave souls.
We need to go faster, Chris.
Watch where
Let's fill the sail.
Yes, sir.
All hands make sail!
Oczywiście, jak widzimy, mamy widoczność górną, boczną.
Take her to larboard, Chris. If we go past the rocks, we may well cut them off.
Quit your bellyaching, you gutless prince!
Hard to larboard, men. Yes, sir.
Yes, sir!
Jezus, oczywiście mamy trzy typologie broni. Kule armatnie,
Shut it and fight!
kart-, kartacze i kule łańcuchowe.
Aye, aye, Captain.
Oczywiście jest różnica między Assassin's Creed Black Flag. Oczywiście, jak widzicie, nawet po mapie mamy wiatr z nami, bo tutaj też mamy. Oczywiście widzimy też, ile mamy załogi, żywotność naszego okrętu, no i, i oczywiście żagle.
Think of the treasure! The gold and the wenches!
Oczywiście ścigamy Leon.
Make the devil himself cower, men!
Aye, aye, Captain.
Blast it skyward!
Jak widzicie...
They're over there, Chris. Time to hit them broadside.
Aye, aye, Captain.
O!
Ready the cannons, men!
Jak widzicie, mogę...
Save yourself! As you
A to skurwiel!
Steady! Steady, you lot!
Oczywiście, jak widzicie, mogę ustawić zasięg y, okrętu. Oczywiście my ładujemy kule armatnie.
Higher, you shits!
I oczywiście strzelamy albo w prawo.
Make 'em burn!
Ech, za wysoko.
Aye, aye, as you wish.
Fire the right side, you jackasses!
Okej, jak widzicie, ładujemy kartaczem.
Right away.
Slower, you lugs!
Aye, aye, Captain.
Furl them, damn it!
Mamy kontrwiatr.
Get the sails up!
Yes, sir.
Sails away now!
Yes, sir.
Okay. Oczywiście jest to mniejszy w zasięgu.
Right cannons away! Keep your wits about you, men!
As you wish.
Okej, ładnie, trafiliśmy go. Obniżymy lekko.
Lower your aim!
Aye, aye, Captain.
Uh, we're not going down quietly.
Zwijamy żagle, przygotowujemy się do abordażu.
Aim lower! Lower, I said!
Aye, aye, Captain.
Blast it, men!
Ech, dostaliśmy.
Today is not the day we go to Davy Jones' locker!
Niestety nie mam dobrej precyzji.
Let none of the wind spill, men!
Right away.
Faster, you louts.
As ordered.
Okej.
Hoist the sails!
Niestety nie mogę wejść.
As ordered.
Nie mogę wejść na abordaż z powodu, że to jest prorok, co mi niestety nie pozwala. Wiecie, nawet graficznie można ładnie
Lower your
Aye, aye, Captain.
zobaczyć.
Fire to larboard!
Okej.
Aye, aye, Captain.
Slow her down, boys.
That was a damn fine job, Chris.
Let it spill.
Let's set sail for San Juan.
You hear me?
Right away, Captain.
Okej. Straciliśmy, widzicie, dziesięć punktów z reputacji z Hiszpanią.
Aim higher. I said higher, you fools!
Okej. No i oczywiście wchodzimy. Jak widzicie, to jest mapa gry. Mamy Port Royal, Santo Domingo, San Juan, Bridgetown, co oczywiście będziemy zwiedzać powoli, ale na razie zaczynamy od San Juan.
I don't like this, Chris. This Tirado asshole isn't going to play us straight. I'm telling you, something's off about this whole deal. Why have you killed one of his own people? It doesn't make sense. We can't trust him.
Calm down, Marcus. You know I don't trust anyone. But there's no way I'm gonna let this slime bag slip away without paying me. So lead the way.
All right, but this is bad business. A man who kills his own people to get ahead is no kind of man at all. Let's get what he owes us and then be done with him. Maybe I'm just getting too old for this bullshit. Could be I need a break. Back in Saint Lucia, it's just me and my distillery. Same routine, day in, day out. You know, it's been a long time since you visited home, Chris.
And what would I do there? Keep you company while you watch the barrels mature? <laughs>
You liked Saint Lucia well enough when you were a boy. Speaking of rum, you remember Captain Franz Peterson? He came by recently for his uh, <laughs> supplies. He's been asking for you, says he has a problem he could use your help with. Dutchmen drink like fools. But Franz is a reliable man, not like that Spanish dog Tirado.
We're close. Keep your blade ready.
Okej, jak widzicie, niestety jest mały problem z optymalizacją gry, ale to jest źle zrobi-, niestety błąd gry. E, jak widzicie, mamy fajną grafikę. Nawet nie jest tak, że mam piękny nasz okręcik. No i oczywiście idziemy ten. Oczywiście widzieliśmy już do biegania, więc nawet to nie będziemy się z tym pierniczyć. Okej.
Here we are. Let's see if these bastards are already here waiting.
Okej, oczywiście idziemy. Tawerna.
I see you brought one of your colleagues. So, how was your trip?
I'm not complaining.
Hmm. And how is Susalut? How is our friend?
Busy exploring the bottom of the sea.
Mm, you know, I tend to steer clear of places like this. Pirates, murders, whores, depravity and filth everywhere you look. Everything that's wrong with this city all gathered in one place.
I kept my end of the bargain. Now it's your turn.
On the other hand, if you can rely on anyone in this city, it's you people. Greed makes you predictable, it makes you malleable. For the promise of money, you animals would gut your own mothers, wouldn't you?
<laughs> Luck for you I don't share your high Spanish morals. If I did, I wouldn't have been able to kill your fellow officer for you, would I? Now give me my money.
Indeed. You know, another benefit of dealing with your kind is that you're so easily used, then tossed away. Christopher Raven, you stand accused of murdering an officer of the Spanish Navy. The penalty for your crime is death.
<laughs> You're gonna regret this, Torado.
Kill him!
Okej, wykończamy broń.
Oof, gah. Take that.
Jak widzicie, niestety system walki jest strasznie ho, ho, gówniany.
You bloody whoreson.
There's more of them coming.
Hold the door. I'll take care of them.
Got it.
Die. Ah. Oof. Learn to fight.
Cholera.
Bloody son of a whore. You son of a whore!
Coward.
Tak jak mówiłem, niestety system jest trochę porąbany, jeżeli chodzi o walkę.
Gah. Gah.
Bloody hell.
Straciliśmy już na wejście pół punktu życia. Oczywiście punkty życia odzyskujemy w trakcie rozmowy. No, niestety to jest drugi błąd gry.
They're behind the door, Chris. We're going to have to split up and meet at the harbor. Go upstairs and try to find a way out. I think I saw a balcony up there.
And what about you?
Don't worry. I'll figure something out. Besides, they're not after me.
Aren't you lucky? See you on the other side.
O, level up, jak widzicie. Oczywiście dajemy na skilla. Co niestety nie mogę chwilowo chyba nic dać. A nie, daje się od razu na riposta, będzie potrzebna mi. Złodziejstwo na razie nie jest mi potrzebne. Więc dajemy po prostu na counter. Zobaczę, czy mi się co bardziej mi się opłacam. Okej, damy na razie w ten sposób. Oczywiście wychodzimy stąd. Niestety z walką może być przerąbane, jak wiem, graficznie porąbane. No ale wychodzimy teraz.
I never forget, Dorado.
Spalili mi okręt! Co za skurwysyni! <laughs> Mój gale. O kurwa, strzał do mnie. Okej, spierdalam stąd. Jeszcze mi spalili mi kurwa okręt, no. Dobra, wypierdalamy stąd. Okej, mamy tak gwardzistę, niestety my nie możemy dać się złapać. Niestety Tyrano nas zdradził. Więc musimy stąd spierdalać. Giń, śmieciu.
Ah.
Okej, jednego zabiliśmy.
Let's see.
Okej, tu mamy Passiflora. Oczywiście te pot będą potrzebne do robienia potek. Na razie wam nie będę spoilerował, o co chodzi. No i oczywiście idziemy na spokojnie stąd, uciekamy.
Eat shite and die!
Okej, nie zauważyli mnie.
Shithead! Eat shite and die!
O, okej, znaleźliśmy pomegr-, pomegranate. Waży coś Akai, co oczywiście mi nie jest potrzebne. A, trochę pot do tych traweczek mi się przydadzą. Okej, spierdalamy stąd. Oczywiście trzeba się spiąć.
Okej. Widzicie, teraz mam dostęp nawet do pistoletu. Co oczywiście jeszcze nie chcę użyć, bo chcę go zabić. Siema, frajerze. I oczywiście go okradamy. Nic nie miał, szkoda. Okej, jak widzicie, mamy opcję, na przykład mamy ptaka, co raczej nie jest potrzebny, i mamy pistolet. Po co będzie pistolet? Zaraz zrozumiecie sami. Widzicie tutaj, że mamy... Oprócz gwardzisty, mamy taką baryłkę. A, w błędną osobę trafiłem, cholera. A może też być. Leżeć. Okej. Ej, <laughs> nie wiem, czy widzicie to graficznie. <laughs> Jak się uparł. Dobra. Zobaczę, czy jest ktoś jeszcze tutaj na mapie. Mamy kolejnego tam schowanego. Oczywiście trzeba iść tam okraść tamtych. Tam nic, oczywiście nie ma przejścia. Powiem to od razu, tak żeby się nie męczyć. Kolejna Kai. Nic nie miało. Widzicie sami, jak się oparł. O, znaleźliśmy dziesięć sztuk złota. Przydatne na razie kasa na początek. Okej, mamy tutaj pełno gwardzistów. Okej. Tutaj mamy kolejnych. To oczywiście coś mnie chyba już widziało. Cholera! Już mnie widzieli.
Ha, he. Ugh.
Oh, you're gonna pay for that!
Leżeć.
I'm going to gutting you, you wretch.
Ha! Hey!
Okej, dziesięć sztuk złota. No, kurwa, do mnie strzelają. Spierdalam lekko. W czasie, kiedy oni spróbują we mnie wycelować. Okej, widziałem tam baryłkę.
You bloody whoreson! I'm going to enjoy gutting you, you wretch!
Oh.
You wretch.
Gah!
I oczywiście spieprzam stąd, bo do cholery mnie strzelają. Bydlaki. Nie wiem, dlaczego nie trafiłem. O cholera. Gwardzista kolejny. O nie, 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 spierdalam. A, tam jest kolejny. To nie powinien już mnie trafić. Okej.
Gah! Oh.
No, teraz udało się. Prawdopodobnie pistolet jest jeszcze chwilowo niecelny. Więc prawdopodobnie brakuje mi jakiegoś skilla. Tutaj nic. Żaden problem na szczęście, bo ich spieprzyliśmy stamtąd. Przeładowujemy. Ile was tu jest do cholery? No mogę tu przeskoczyć? Chyba nie. No cóż. O. Tu nie ma baryłki. Uuu, ile tu spalenizny. Spie- oczywiście stąd spierdalam.
What's that gonna do?
Cholera!
Oh, you're gonna pay for that!
Oh.
You've just pissed off the wrong soldier, dog.
Die!
Okej.
Gah! Ha!
O. Okej, zrobiliśmy, jak widzicie, special move. O kurde, ile was tu jest? Okej, kucamy oczywiście, że nie da się złapać. Minkia.
Damned it!
Jak widzicie, tutaj jest ich sporo i na pewno nie o to chodzi. No.
<clears throat> So, that went well, huh?
I guess we should avoid San Juan for a while.
Agreed. Might be a good time to visit home after all, eh? At least until you decide to murder another officer of the Navy.
Hey, what, what's going on, eh? You sons of bitches trying to steal my ship, eh? That's what's going on.
Nope.
You're... you're not?
No, everything's good here. Lay back down, get some sleep.
Oh. Thanks.
Mm-hmm. Marcus, set sail for Saint Lucia.
I found something interesting during the fight.
Oh, found something. And here I thought we were fighting for our lives. It looked like you were busy trying to save your own neck.
My neck? I seem to remember saving yours a few times back there.
Ha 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 ha.
When I was wrestling with one of those bastards, his coat ripped loose. It's a note. Says they're looking for a man named Lancaster.
Hmm. Lancaster. The weapons dealer.
I don't know another one.
Hmm.
Man's got his fingers in every pie in the Caribbean. But if this is true, he's staying in Bridgetown now. Seems that's where our friend Tirado is going to look for him.
Hmm. Bridgetown, eh?
If you're looking to get even, confront him there. Better there than in the Spaniard's own backyard. Less messy that way. I've got business in Barbados.
A large group of my people are gathering soon, and I should be there.
A gathering? I thought you were talking about taking some time off.
Guess my barrels will have to take care of themselves for a while longer. But you're right. We've been on the run for so long I've almost forgotten what normal life on land looks like. No offense to you, of course, Chris. You're a grown man. You can make your own decisions.
Hmm, that's nice of you to notice.
So what will you do? Hmm? Are you heading to Bridgetown?
Do Port Royal Horse give you the burning drip? This Toronto. I won't let him off my hook. But I'll give you a ride to Barbados. Least I can do for you saving my neck. <laughs> Hmm.
I don't know about you, but I'm parched. Tavern?
First sensible thing you said all day. Lead on.
Okej. Jak widzicie, mamy opcję kradzieży, to jest pod trójką. Możemy grać ptaka. Oczywiście to dopiero się dowiemy w następnym odcinku. Ja dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek się wam podobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemandero.